Dzień wysoki, tak więc zaczynamy od stu czterdziestu gramów węglowodanów, pięćdziesiąt gramów białka i zero tłuszczy w postaci oczywiście moich tostów, moich płatków i to w zasadzie tyle. Oczywiście zapraszam do używania mojego kodu na sklepie gymshop kropka p l, bo tutaj znajduje się białko, które jest białkiem real farmowym, chocolate hazelnut, już kończę, a później zabieram się za Millionaire Cake. Tak to wygląda. Smacznego dla mnie. Posiłek drugi, dzień wysoki. Mamy tutaj sto gramów ryżu, dwieście gramów kurczaka, jakieś pięćdziesiąt gramów dorsza, pięćdziesiąt gramów cukinii, jakieś sto gramów pasaty pomidorowej i tutaj jedno jabłko zielone. I tak to wygląda. Także zabieram się za jedzonko, sto gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka, zero gramów tłuszczy. Posiłek kolejny, sto gramów ryżu, dwieście pięćdziesiąt gramów mielonej piersi z indyka, jakieś osiemdziesiąt gramów buraczków i jakieś sto gramów ananasa. Troszkę odjąłem z ananasa, żeby dać trochę więcej buraków, bo nie mam żadnych innych warzyw. I tak wygląda posiłek kolejny. Dokładnie to samo makro, sto pięćdziesiąt zero. I jazda. Dobrze, posiłek przedtreningowy. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt gramów ryżu, dwadzieścia pięć gramów miodu, sto gramów banana i dwieście pięćdziesiąt gramów kurczaka i dwadzieścia gramów masła migdałowego. Posiłek przedtreningowy, dzień wysoki.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu i w kolejnym voiceoverze, tym razem oczywiście z mojego priorytetu na ten off-season, czyli z barków i klatki piersiowej, bo to właśnie obręcz barkowa i klatka piersiowa są moim priorytetem na ten okres masowy. No i zaczynamy jak zwykle od tego bocznego aktonu, czy też środkowego aktonu barku. Ja robię jedną serię taką w rampie na dwanaście powtórzeń, oznacza to, że zaczynam sobie od ciężaru mniej więcej osiem kilogramów i stopniowo zwiększam co dwa kilogramy na kolejnych seriach do momentu, aż dojdę do takiego ciężaru, jak tutaj widzicie, czyli mniej więcej to było dwadzieścia kilogramów, że nie jestem w stanie zrobić pełnych dwunastu powtórzeń. Następnie od razu przechodzę do połowicznych repów, czy tak zwanych partial repów, od dołu do połowy, mniej więcej ruchu, a następnie będę wykonywał drop set w taki sposób, aby dostosować ciężar na taki poziom, żeby zrobić około dziesięć powtórzeń połowicznego zakresu, ale od połowy zakresu do samej góry zakresu. I takim cudem, takim sposobem, przepraszam, nie cudem, <laughs> jakby mam rozgrzane bardzo mocno barki już na sam początek, mam mocno przetrenowany ten boczny akton barku, czyli ten akton, który jest najczęściej najmniej dopieszczany przez wszystkich.
I jestem gotowy na wyciskania. Tutaj mamy wyciskanie na suwnicy Smitha na takim skosie wysokim, można powiedzieć, delikatnie jest to opuszczone niżej niż klasyczne wyciskanie na barki. Znaczy, to nie jest klasyczny typowy skos taki jak ja rozpisuję, ale jest to nieco niżej ze względu na poziom, na pozycję barków, taką wygodniejszą dla mnie. I w pierwszym, z pierwszej serii wykonuję osiem do dziesięciu powtórzeń z takim lekkim zatrzymaniem w dole, żeby każde powtórzenie zaczynać od pauzy. No i tutaj jak dojdę do upadku, to kolejna seria jest serią, która się składa z bardzo przedziwnego dropsetu, czyli w pierwszym serii wykonuję taki ciężar na mniej więcej trzy cztery powtórzenia. Teoretycznie miało być z zapasem dwóch powtórzeń, ale to mi się nie udało. Następnie zmniejszam ciężar na taki stopień, aby zrobić pięć do sześciu powtórzeń, przy założeniu też, że zostają sobie mniej więcej dwa powtórzenia w zapasie. I ostatni dropset to jest osiem do dziesięciu powtórzeń do absolutnego załamania mięśniowego. I tak wygląda to wyciskanie, czyli tutaj mamy tylko i wyłącznie dwie serie. Kolejnym ćwiczeniem po tym będzie już wyciskanie na maszynie i tam robię takie bardzo mocno objętościowe już wyciskania, czyli takie na dwanaście piętnaście ruchów, przy czym przy założeniu właśnie, że krót, krótsze robię przerwy, mocne pompowanie, ale z maksymalnie dużym ciężarem, a to takie ciężarowe, mocne to jakby ćwiczenie to jest właśnie to, które widzicie tutaj, czyli jak widzicie w moim planie treningowym są jakby wszystkie aspekty hipertrofii, można powiedzieć, pokryte, czyli jest i ciężar, i jest objętość, i są formy intensyfikujące, takie, które doprowadzają do, do takiego poziomu poza upadek mięśniowy. Zatem można powiedzieć, że wszystko to, co jest potrzebne faktycznie, jest w planie u mnie zawarte i tak mi się wydaje, że chyba y, powinien trenować właśnie kulturysta. Trochę teraz mamy takie czasy, że próbujemy wymyślić koło na nowo, a nie, nie sądzę, żeby było to absolutnie potrzebne. Myślę, że z każdej szkoły warto jest czerpać i nie sądzę, żeby jakaś forma treningu była lepsza czy też gorsza od innej. Wszystko zależy od tego oczywiście, w jakim momencie się znajdujemy, a ja myślę, że i tak warto jest co jakiś czas sobie technikę i, i też metodologię treningową zmieniać. Jak więc jak tutaj widzicie, ostatnie ćwiczenie na barki na ten dzień. Jest to wyciskanie takie z wy-, wychyleniem lekko do przodu, czyli takie, które pozwala mi na trzymanie ramienia maksymalnie z boku podczas wyciskania. Czyli takie wyciskanie twarzą do przodu e, maszyny, czyli do oparcia. Po tym przechodzę na klatkę piersiową i tutaj będzie seria łączona. Są to rozpiętki takie siłowe, mocne, z gumą, z bandem i w tej pierwszej serii Jakby inaczej, w pierwszym, w pierwszej części planu robię rozpiętkę na około dziesięć dwanaście powtórzeń, taką z pauzą lekką w dole i potem jak dojdę do upadku mięśniowego, przechodzę na pompki z tak zwanym stretchem, czyli podkładam sobie coś pod dłonie, jak sobie zaraz zobaczycie, po to, aby móc maksymalnie rozciągnąć klatkę w dole ruchu. A tutaj ta guma zapewnia mi stałe napięcie, bo w dole ruchu ta guma jest rozluźniona i to hantle napinają mi klatkę i obciążają klatkę, a w górze ruchu guma się napina i to ona obciąża mi górny zakres ruchu, jako że z tytułu po prostu kwestii stricte grawitacyjnych, no hantle u góry jakby zbyt dużego napięcia na klatce piersiowej niestety nie generują, więc jest to taki pomysł na to, żeby móc wykorzystać pełny zakres ruchu w ćwiczeniach właśnie takich jak rozpiętki, gdzie normalnie tego pełnego zakresu ruchu byśmy po prostu przez charakter ćwiczenia nie mogli uzyskać. I to jest coś, co mi ostatnio też zwrócił uwagę na to właśnie Łukasz, że, <laughs> no nie, że pomijałem tą gumę, która jest dosyć mocnie istotnym aspektem. No i ostatnia część treningu to triceps. Oczywiście pierwsze co robię, francuskie wyciskanie na takim lekkim skosie w górę. Ten lekki skos w górę pozwala mi na to, że po prostu pozycja ramienia jest na tyle dobra, że cały czas jestem w stanie utrzymać wychylenie ramienia w tył, co poddaje napięciu cały czas głowę długą bicepsu, tricepsa, przepraszam, a jednocześnie pozwala mi zachować bezpieczną pozycję dla łokci, no i stałe napięcie, więc mamy wszystkie jakby takie najważniejsze aspekty treningu, wydaje mi się, ramion zachowane. Tutaj trzy serie po piętnaście do dwudziestu powtórzeń. Staram się właśnie tutaj raczej trzymać tych dwudziestu powtórzeń, żeby bardzo dobrze mieć dogrzane łokcie na kolejne ćwiczenie. Kolejnym ćwiczeniem jest coś, co nazywa się J M Press. Bardzo niewiele osób, wydaje mi się, kojarzy to ćwiczenie. Ono jest troszeczkę inne od klasycznego wąskiego wyciskania, ze względu na to, że jest to takie, jak można powiedzieć, takie wyciskanie gilotynowe, tylko że na triceps, a nie na klatkę piersiową. I polega to na tym, że po prostu ten kąt w stawie łokciowym jest dużo, dużo większy, dużo bardziej ostry niż w przypadku klasycznego wyciskania na triceps. Ja to robię z taką pauzą w dole, żeby się mocno wczuć w tricepsy, dlatego że jest to ćwiczenie, które niezwykle dobrze czuję właśnie jeżeli chodzi o kwestię tricepsa i tutaj nie szaleję zbyt mocno z ciężarem, bo zupełnie tego nie potrzebuję. Na koniec wykonywałem jeszcze oczywiście jedno ćwiczenie na triceps, ale nie miałem jak go nagrać, a dzisiaj nagrałem dla Was mój trening brzucha, bo prosiliście mnie o to bardzo, bardzo długo, więc tutaj mamy wznosy nóg właśnie na ławeczce, skos w dół.
I ja to robię w czterech seriach po maksymalnym zakresie powtórzeń. Niestety jakby tutaj już Sylwia nie uchwyciła wszystkich, <laughs> wszystkich powtórzeń, tylko uchwyciła mnie już mniej więcej w połowie serii, więc w pierwszej serii zrobiłem, nie wiem, jakieś dwadzieścia, dwadzieścia pięć powtórzeń, w drugiej zazwyczaj jestem w stanie zrobić jakieś może dziesięć, dwanaście, w trzeciej już jakieś siedem i w czwartej też w granicach sześciu, siedmiu powtórzeń. No i tutaj kolejnym ćwiczeniem jest spięcia, no są spięcia na maszynie. Ja te spięcia na maszynie robię z takim mocnym dopięciem w dole i zatrzymaniem, wypuszczeniem maksymalnie powietrza. No i generalnie w takim cały czas pochyleniu. To jest taka maszyna, że to, to ustawienie mojego ciała jest niestety podyktowane tym, że ta maszyna jest nie do końca, że tak powiem, dobrze skonstruowana. Zatem ona wymusza na nas utrzymanie takiej pozycji, a jeżeli takiej pozycji nie utrzymamy, to raczej brzucha nie przetrenujemy, tylko odcinek lędźwiowy, więc, więc jest to tak jakby podyktowane trochę budową maszyny, aczkolwiek na tej maszynie, jak się potrafimy ustawić, potrafimy tą pozycję zachować, to niezwykle dobrze jesteśmy w stanie przetrenować brzuch i w zasadzie sam dosłownie mięsień prosty brzucha czuć.
Co prawda trening dzisiaj był dobry, choć siłowo jakoś tak się nie popisałem, w sensie to wyciskanie na Smithie mnie jakoś tak przebiło, bo ostatnio powiedziałbym, że szło to nawet troszkę lepiej. A ostatnio się przestrzeliłem trochę z ciężarem, więc myślałem, że w tym tygodniu będzie zdecydowanie lepiej, ale to nie szkodzi. Ogólnie powiem Wam, że poczuję się niesamowicie, nie? Jest niesamowite, jak dwa dni snu może faktycznie wpłynąć na samopoczucie. To nie jest tak, że nie czuję się zmęczony czy coś takiego, ale zupełnie inne zmęczenie jest, jak jesteście wyspani, jak jesteście niewyspani. Ostatnio jakichś dwóch tygodni miałem takie wrażenie, jakbym był na jakichś lekach, na przykład na alergię, takich powodujących trochę senność. W sensie, wiecie, siedzicie gdzieś i przysypiacie. A teraz nawet jak jestem zmęczony, to po prostu nie chce mi się, nie? Jestem zmęczony. A nie na zasadzie takiej, że przysypiam albo nie kontaktuję. Więc jak ktoś podejrzewał siebie, albo u kogoś z rodziny, znajomego, nie wiem, u swojego podopiecznego, bezdech senny, to badajcie się i nie dajcie się zrobić tak jak ja w bambuko e, swojej lekarce. Tylko od razu mówię, to nie jest zalecenie medyczne, ani rekomendacja w żaden sposób, bo ani się na to nie znam, ani nie chciałbym komuś to powiedzieć, ale gdybym teraz był w tym samym momencie, w którym byłem jakieś osiem miesięcy temu, jak szedłem do lekarza, to zrobiłbym po prostu tak, że poszedłbym do pierwszego lepszego sklepu medycznego w swoim mieście, wynająłbym sobie na tydzień taką maszynę C PAP do spania i sprawdziłbym sobie samodzielnie najpierw, czy ten bezdech mam.
Jakbym już miał, to wtedy bym się umówił z lekarzem i wszystkie badania zrobił, a jednocześnie bym sobie spał pewnie z tą maszyną do tego czasu, aż lekarz stwierdzi, co mi tam jest. Więc wydaje mi się, że to skróci Wam bardzo drogę od momentu diagnozowania, starania, chodzenia po tych wszystkich lekarzach do momentu zakupu maszyny. Od razu mówię, nie, nie podpisujcie się, nie podpisuję się pod tym, co teraz powiedziałem, <laughs> bo nie wiem, na ile to jest medycznie dobre rozwiązanie, ale dla mnie wydaje się logiczne. Dobra, idę odebrać pakę z paczkomatu, idę do Lidla i jem jakiś potreningowy. Choć powiem wam, że jestem tak na żarty, w ogóle nie mam już apetytu, nie chce mi się jeść. Znaczy, zjem wszystko, co trzeba, bo tak już mam, ale już nie mam w ogóle nawet ochoty na te tosty, na ten kleik, na płatki. Pewnie jakbyście postawili przed mną pizzę, to też bym na nią nie miał ochotę. Już takie mam trochę odczucie, że jest mi kompletnie obojętne, co zjem, nie? Więc to już jest ten taki moment masy, w którym whatever. <laughs> Dzisiaj nawet nie używałem jakichś ketchupów, takich rzeczy, bo nie chciałbym się tego wyciągać z lodówki. Już tak bardzo mam wyjebane, więc, więc wiecie chyba, na jakim poziomie jestem. Kończę.
Elo, potreningowy. dwieście dwadzieścia gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka i zero gramów tłuszczy w postaci dwóch tostów, sto gramów szynki, dwieście dwadzieścia pięć gramów płatków śniadaniowych, cornflakes. Do tego mamy białko i to wszystko. Nie ma co wpychać siebie. Czas jeść za dwie godziny kolejny posiłek. Do zobaczenia. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to już tyle. E, pokażę Wam tylko, co robię na ostatni posiłek. Już nie będę dogrywał ostatniego posiłku, bo chyba nie ma sensu. Będę mówił głośno, bo chodzi o ciekacz, okapywacz, zasysacz. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Nie wiem. Oka, okap, chyba okap. To. Więc tutaj gotuje mi się sto siedemdziesiąt pięć gramów makaronu, czyli sto czterdzieści gramów węglowodanów. Tutaj mamy pierś z indyka mieloną, no tą fit z Lidla. I to połączę sobie z pasatą pomidorową, której tutaj nie ma, jest w lodówce. I w zasadzie to będzie mój ostatni posiłek. E, także tak to wygląda na dzisiaj. Jak widzicie, pretty basics dieta. Teraz już mniej tych tostów, mniej jakichś takich słodkich zamulaczy, e, typu kleiki i tak dalej, bo jakoś mi już to nie wchodzi. W sensie dużo jedzenia jest,
I takie rzeczy, które zalegają dłużej, po prostu są cięższe dla mnie, więc wybieram produkty, które są po prostu lżejsze. Makaron dla mnie to jest produkt, którego można jeść dużo kilogramami i wchodzi zawsze elegancko, zwłaszcza z jakimś sosiwkiem, takim właśnie typu passata, więc no co, więc dwie pieczenie na jednym ogniu dobre i nie za bardzo mocno syte, więc taki jest plan na, na resztę tej masy. Dobrze trawiące się produkty, nie zalegające na żołądku. No i w zasadzie to tyle. Widzimy się oczywiście jutro o godzinie osiemnastej dwanaście. Co prawda jest rest day, ale postaram się może pogadać o czymś ciekawszym, żeby nie było tak sucho jak w każdy inny rest day, bo w zasadzie w rest day u mnie się dzieje zupełnie nic. Jutro planuję, żeby działo się zupełnie nic, także ewentualnie poruszę jakiś może ciekawszy temat. Dzięki bardzo, jak ktoś do tego momentu. Zbliżamy się do odcinka numer sto, więc jak ktoś jest od początku do końca, to mam nadzieję, że ten jubileuszowy setny odcinek ze mną przetrwa. No i co? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Do zobaczenia.